Nie wybuchło.
Czemu Mieczysław napisał na czacie tak? Ciekawe, czy bym dał radę cię pokonać w łóżku. Brzmi to trochę dwuznacznie, czy nie?
W sensie? Co?
Jakbyś zrozumiał, jakby ci chłop napisał na czacie tak. Ciekawe, czy dam radę cię pokonać w łóżku.
Nie wiem, jakiś nienormalny ten pajac.
Jakaś taka propozycja dziwna, nie?
Chyba. Żartuję, to jest spoko ziomek, mówię ci.
Chyba źle zdanie po prostu złożyłeś i chodziło ci o coś totalnie innego. Fajne narzuki.
Moją pomocą lajki są.
Co to są narzuki? Co to znaczy?
S. Ale co?
Nie wiem, chłop inny napisał na czacie tak. Fajne narzuki.
Fajne nóżki.
A, nóżki!
No bo on prawdopodobnie źle napisał znowu.
<laughs> Zdążę zniszczyć? Dobra, zdążyłem. Patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to, patrzcie to. Myślałem, że podejdzie z tej strony, ale jednak nie podszedł. <laughs> Zabawnie dosyć. On chyba nie wie, jak mnie zrzucić. Będę się tutaj z nim ganiać w kółko. Siemano. Dodirix? Nie mam pojęcia, jak to się czyta. O kurde, zrąbałem. Dobra, nice, od pleców ich zaszedłeś.
Suba daje.
Ursula dajesz?
Mhm.
Kurde, a ja się tak starałem. Dobra, to...
Dobra, nie, nie daję.
Ja pewien nie jestem. Dobra, patrzcie to, wbijamy tutaj. A. Ten no, super fireball, fajnie, że w ogóle poleciał, tak bym powiedział. W ogóle mam super kolor, idealnie ten kolor pasuje ci do twarzy. Jedymy na kurwy. <laughs> Jedymy. Jeżeli stawiasz, to możemy jechać. <laughs>
Pierdoli cały internet, bo inaczej bym nie mogła wrócić.
Tak?
Na spokojnie, no.
Jaki masz pomysł?
Nie mogę tego zdradzić na kamerach, bo to jest...
Nie?
Ona, widzowie, ma pomysł, którego nie może zdradzić, ale ja mam dla was pewien przedsmak tego pomysłu.
Powiem tak,
To są tylko dźwięki, ja wiem. Ej, będzie cały czat niebieski. Ale no życie, życie. No nie! Chłopiec na hita, ja też jestem na hita. <laughs> Spadł i się zabił. Nie wierzę. O, napisałeś jak chce Gartic.
No, ja chcę.
To pana moją reakcję na to. <clears throat> O! Przygotuję na czacie już napisane i napiszę to za jakieś 10 sekund. Wody się napiję, tak o. Pamiętajcie, żeby pić wodę, ponieważ woda to... Człowiek składa się w 80% z wody, tak? Czy w 90%?
Dokładnie. Nie wiem, ale to jest przydatne dla człowieka.
Bardzo dużo procentach z wody i trzeba pić wodę, żeby być zdrowym.
Dokładnie. Nawet w takich, nie wiem, w wakacje najbardziej, tak? Wtedy jest ciepło.
W wakacje tak, bo w wakacje jak pracujecie, nie wiem, cegły dźwigacie, to też musicie pić wodę.
Dokładnie. Nie dajcie się złapać, co
Wody trzeba pić dużo. Dobra, to ja piszę na czacie już i wbijamy. Dzisiaj byłem na wykładzie, jakiś chłop zaczął coś o TikToku gadać, taki stary. Ogólnie miałem dzisiaj wykład z ziomkiem, który w sumie zachowywał się jak alkoholik i też gadał, jakby wypił z 6 wojaków i cisnęliśmy cały czas bekę z tego, jak mówi, jakby był po wojakach. No i... <laughs> Okej, oni mają łuk. No nie, co to są za oponenty? Bloków nie kupiłem. <laughs> Jezu, ale to ograłem pięknie. Ogólnie to przez przypadek postawiłem ten blok tam, ale wiecie. Bo na przykład mój nick często ludzie czytają jako Franek, a czy mój nick wygląda jak Franek? W sensie jak nie miałem podwójnego E pomiędzy nickiem, miałem Fenek i wszyscy siema Franek i mega mnie to denerwowało. Ale już nikt nie czyta mnie jako Franek.
Dobra, patrzcie to, patrzcie to. Hop jest robiony. No nie! To TNT mnie wysadzi pewnie zaraz. Zniszczę to czy nie? Zniszczę to czy nie? Zniszczę to czy nie? Powiedzcie, że to nie! Nie zniszczyłem. Najgorzej! Jezu, jakbym go tam zrzucił. Aha, ja w ogóle, ja myślałem, że ja z łuku celuję, a ja trzymałem blok wełny w ręce i się dziwiłem, czemu nie strzela. <laughs> 500 IQ akcja, nie? To jest makiera, widzowie, patrzcie na to. Dobra, Godbridge'a się robiło jakoś tak, że się stawało tutaj, na rogu, co nie? Znaczy, to trzeba tak idealnie tutaj. I się puszczało i się biegło, co nie? I się skakało co jakiś czas. Patrzcie na to, widzowie. Jaki? No Bóg tej gry! Bóg tej gry, widzowie. Szkoda, że mnie zaraz sklepał, ale właśnie zrobiłem Godbridge'a. Pierwszy raz. Wystarczyło na makrze zmienić klikanie. Pomadką. Dobra, robimy lekcję z
Czy ktoś do mnie dzwoni, ale nie wiem, kto to jest nawet.
Dobra, to odbierz, a ja robię lekcję z ortografii na szybko.
Nie, czy...
Patrzcie to. Jak piszecie pomadko, co nie? To wam wyjdzie potka. A jak piszecie pomadką, to wam wyjdzie pomadka, co nie? Więc w momencie, kiedy wpiszecie pomadką, prawdopodobnie jest źle. Albo bo wam nie wyskakuje to, co chcecie. Dlatego przez D, a nie przez ty. Taki poradnik na szybko, widzowie. Ode mnie dla was. Nie ma za co. Problemy są. Kto to jest? A.
Dobra, idę do ciebie.
<laughs> To pstryk przyszedł.
Kron, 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 kron. A dobra. Dobra, pstryk, my sojusz, tak?
<laughs> Na to często chorują trapowcy?
Trapowcy?
No.
Ja nawet nie wiem, co to znaczy.
No dobra, ale to powiedz, że nie wiesz po prostu, dobra? To jeszcze raz.
Nie wiem.
Nie, jeszcze raz miałem zapytać i miałeś odpowiedzieć. To jeszcze raz robimy.
No.
Wiesz, na co chorują trapowcy?
Tak wiem.
Ale to jeszcze raz, bo ty nie umiesz. Dawaj, jeszcze raz. Wiesz, na co chorują trapowcy?
Nie.
Na grypę. No, bo oni tak po. Z grypę.
A no.
Cześć.
No.
Dobry jestem w to, nie? Kurde. Myślisz, że uda mi się ich pokonać, czy nie?
Czekaj chwilę.
Jedna kratka! Ogólnie ja noszę okulary, tak na co dzień i tak jakby no usiadłem sobie daleko od kanapki z Subwaya i nie widziałem, jakie są ceny. I tak pamiętam, że w Subwayu było dosyć drogo, ale tak patrzę, jedna kanapka pod spodem pisze 16, druga 18, to myślę, że pewnie ta 15 cm kosztuje 16 zł, a ta 30 cm kosztuje 18. No i tak myślę, kurde, to nie jest dużo, 18 zł za 30 cm kanapkę to git. Może z cenami się coś poprawiło? Poszedłem tam, zamawiam tą kanapkę i nagle się okazało, że pomiędzy tymi cenami był plus, czyli że jakby mała kanapka kosztowała 18, a duża kanapka plus 16. No i zapłaciłem 34 zł za kanapkę. Sadgę. I oni mają podlepszoną zbrojkę, ja mam kamienny miecz. I on myśli, że ja się z nim będę bić. Nie, no odkleiło chopa totalnie. Jak on myśli, że ja się będę z nim bić, patrzcie to. Ja robię tak, mnie nie obchodzą takie noby. Idziecie sobie tędy, przeskakujecie tutaj, tutaj sobie skaczecie, robicie takiego bloka, tutaj robicie tak, tutaj budujecie coś za sobą. Chłop wam hita sprzedaje, ale macie już gdzieś, bo wylecicie zniszczyć łóżko, przed siebie po prostu. Tutaj robicie jumpa.
Skaczecie sobie tutaj, pyk. Nie wiem, czy w dobrą stronę biegnę, a to nie jest istotne, to nie jest istotne, czy w dobrą stronę. Dobra, patrzcie to, pyk. No i teraz problem jest taki, że nie mam kilofa, więc muszę coś kupić. Jem sobie na szybko jabłko, idę do sklepu, kupuję kilof, ładuję hopa. Mam gorszy miecz, więc chyba mam deda. Okej, udało mi się go zabić, nie wiem jakim cudem. Chyba trochę źle kopię, a tylko delikatnie źle. Nie zniszczyłem tego, co tu się zadziało przed chwilą, najgorzej. Jakiego ja mam pecha. Tragedia się zadziała przed chwilą. Kurde, zrobiłem trzy ręce, niedobrze.
Nieważne.
Lekki mi skliczek poleciał. Ale cóż.
Prawej masz
Ale co? Co mam mazać? Może mieć trzy ręce przecież.
Racja, racja, nie można dyskryminować. Ja myślę, że to po prostu jest wyższa szkoła artystyczna, bo widać, że chodziłeś do plastyka i ty po prostu przedstawiłeś ruch ręki jako te linie wokół ręki.
O, ruch ręki, ruch ręki. O, dobrze powiedziane, tak, tak, to był ruch ręki. Czerwoni w ogóle łóżko mają obudowane tylko wełną.
To jak oni wtopią, powiedz.
Ej, fireballem nie możesz im zniszczyć łóżko, dwóch jest w bazie. A jeden nie wiem gdzie jest. I łóżko mają obudowane tak, że fireball wystarczy.
Wiem, ja mam trzy.
No, to wystarczy tylko jeden.
Dobra, nie wezmę sobie, oni kopią się, tak?
Bierzesz tak, fireballa sobie pod nogi rzucasz, wyskakujesz, strzelasz tutaj, pyk i niszczysz.
Idę.
No i już w sumie wygrana. Później zabijasz trzech i wiesz, to jest sprytna taktyka.
Co? Ja nie bardzo.
A ja co? Nie wiem co.
Dobra, ładuj go, ładuj, bo ja jestem na hita.
Jeju, no, dobrze.
Ej, kolejny przyszedł.
Ej, uważaj.
No i tyle z gierki, nie?
Spokojnie.
Takich. Dobra, patrzcie to, ja idę ze dwu, zaraz wracam, za 5 minut jakoś, idę siku i sobie nos wysmarkać i wracam. A wam włączam seans w tym momencie pana Choinka. Możecie oglądnąć wspaniałą rzecz, jaką jest pan Choinek, więc ja zaraz wracam, wyciszam się i zaraz będę.
Siemanko, siemanko, z tej strony Pan Choinek, witam wszystkich bardzo serdecznie i idziemy do 100-milowego lasku. Co ty, ja tak nie umiem, ja tu robię.
Ja byłam na zakupach. Patrz, jakie mam ładne ubrania.
I ja też mam, zobacz.
<laughs> Elo, co mi ominęło?
No widzę, od razu.
Nie au,
Dobra.
<laughs>
nie au, nie au,
Że to jest piękny content, widzowie.
Powiem ci, że ostatnio w tej okolicy się
nie au.